Dotarliśmy nad Adriatyk. Z jednej strony wzgórze, na którym znajdują się luksusowe hotele i bardzo popularne restauracje z regionalnymi potrawami i deserami. Z drugiej znowu mamy wznoszące się mury Starego Miasta. Kiedyś służące do fortyfikacji, dzisiaj są główną atrakcją turystyczną tego miejsca.
Budva nie tyle leży nad Adriatykiem, co wręcz wdziera się w morze, dumnie wznosząc swe mury na wysuniętym z lądu cyplu. Z jednej strony Adriatyk, a z drugiej wysokie góry, na których piętrzą się luksusowe hotele, restauracje i punkty widokowe, które oferują niezapomniane widoki. Czarnogóra oferuje przede wszystkim plaże kamieniste i żwirowe, jednak nie zmniejsza to ich popularności. Krystalicznie czysta woda, dogodne nurkowiska i ciepłe prądy przyciągają tłumy turystów każdego roku, a ta popularność stale rośnie. Plaża przy murach Starego Miasta to ulubione miejsce dla rodzin z małymi dziećmi.